Osią symetrii wykresu funkcji f jest prosta o równaniu. Spróbujmy zaznaczyć oś symetrii naszej paraboli na rysunku. Gdzie będzie ta oś symetrii? Ona na pewno będzie przechodziła nam przez wierzchołek i ta oś symetrii, zobaczmy, ona będzie dokładnie tutaj. Dzieli naszą parabolę pięknie na dwie strony i odbije się prawa strona na stronę lewą. To jest oś symetrii. Dobrze, zajmijmy się to, tą osią symetrii. To jest na pewno prosta pionowa. Zatem ta pionowa to musi być x równe, ile? Zobaczmy, ciągle x jest równy dwa. Zatem prosta x równe dwa jest osią symetrii tej paraboli. Która odpowiedź? Odpowiedź D. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.